Witam Państwa serdecznie, z tej strony Robert z kanału ToPptir, Zawsze w drodze. Dzisiaj jesteśmy w Freiburgu, jesteśmy w bardziej bogatej dzielnicy, na początku starówki. Niestety nie miałem dużo czasu, żeby nagrać, ale myślę, że te budynki też są warte obejrzenia. Oczywiście kiełbaski są zamknięte, wiecie z jakiej przyczyny. Później zabiorę Was do Włoch. Zobaczycie Alpy w chmurach. Myślę, że będzie bardzo interesujący odcinek. Zapraszam więc do oglądania. Jak widzicie, powstają nowe budynki tutaj. A takich ciekawostek w Freiburgu, ja już wiem, że dużo mówiłem, ale teraz wyczytałem. Jest taka ciuchcia, ma dwa wagoniki, tylko ta ciuchcia jeździ normalnie po asfalcie, nie po torach. Super to wygląda, patrzyłem w internecie. No myślę, że jak ktoś kiedyś będzie tutaj w pobliżu, może z tej ciuchci skorzystać. Chciałem jeszcze dodać, że właśnie ta ciuchcia nie tylko jeździ w mieście, ale tak samo można wyjechać nią na wycieczkę po górach. Także niezapomniane widoki, bo widać jest Francję i podobnie z jakiegoś punktu, jak jest ładna pogoda, widać Szwajcarię. Do Szwajcarii jest z Freiburga około czterdziestu paru kilometrów w linii prostej, także można zobaczyć. Właśnie jak widzicie, tutaj wszędzie jest starówka już, tylko takie początki. Też jest ładnie, można pooglądać te widoki, ale jak kiedyś będę miał czas, to pokażę wam tam dalej. Tam dalej jest no ładniejsza ta starówka. I muszę dotrzeć do tej katedry i biblioteki. Teraz ostatnio właśnie nie miałem w ogóle czasu. Wcześniej yy, miałem czas, ale nie miałem jeszcze YouTube'a, nie? To właśnie sobie zwiedzałem cały Freiburg. No ale myślę, że kiedyś jeszcze będzie okazja, bo jednak jakiś remont, jakieś opóźnienie pociągu. No i wtedy będę miał czas, żeby pojechać i to nagrać. Teraz jesteśmy na moście kolejowym. Ten most kolejowy był postawiony w tysiąc dziewięćset czwartym roku, także myślę, że ma ponad sto lat, sto siedemnaście lat, czyli jest już zabytkiem. Teraz jesteśmy już we Włoszech. Pokażę wam właśnie ten rozładunek wannowy, bo niektórych ludzi to ciekawi. A w tamtym filmie, co puściłem, była muzyka w tle i gdzieś mi się zgubił. Także nagrałem jeszcze raz. A później zobaczycie Alpy w chmurach.
Teraz jedziemy autostradą, tylko właśnie <laughs> na tej autostradzie ciężarówki mogą jechać tylko siedemdziesiąt. Nie wolno więcej, dlatego że nie ma pasa awaryjnego. Właśnie wielu kierowców się łapie. No i mandaty są we Włoszech drogie. Przekroczenie dziesięć kilometrów to jest prawie sto euro. Także oni jeszcze sobie potrafią dodać. Mi kiedyś mandat wyszedł, niby jechałem właśnie tą autostradą siedemdziesiąt dziewięć i siedem. No i przyszedł mandat chyba osiemdziesiąt euro. Także drogo to kosztuje. Lepiej na takich autostradach uważać i nie przekraczać prędkości. Za chwilę na poboczu będzie radiowóz kontrolujący ciężarówkę. No słuchajcie, raczej w Niemczech to jest niemożliwe. No w Polsce też mnie kiedyś na autostradzie zatrzymali, ale to pamiętam, dużo kierowców przez C B krzyczało, <laughs> że po prostu no, nie powinno tak być, nie? Ale w Włoszech jest normalnie, jest zatoczka, także w zatoczce przeprowadzają kontrolę. Choć to jest, nie wiem, czy to jest bezpieczne.
Dziś powoli będę żegnał się z Państwem. Chciałem Wam powiedzieć, jakie te drogi we Włoszech są kiepskie. W Polsce w teraz tej chwili są jedne z lepszych dróg w Europie. Przynajmniej moim zdaniem, nie? Życzę wszystkim miłego dnia. Bądźcie w zdrowiu. Do zobaczenia, do następnego razu.